Witajcie widzowie, witam was dzisiaj z moim nowym nabytkiem. Już się nawet wyłania. Odkurzacz typu pięćdziesiąt jeden z siedemdziesiątego ósmego roku bodajże. Ym, odkurzacz nie wymagał naprawy, wymagał tylko yy, przeczyszczenia z kurzu. Jak widzimy, kółeczka są całe, klawisz również. Tu jest zwijacz, już wam pokazuję, że działa. A teraz zwiniemy kabel. Także widzicie, że zwija. No, to może trochę historii o tym odkurzaczu. Yy, no. To był, yy, ta konstrukcja tych odkurzaczy to była pierwsza konstrukcja odkurzaczy ze zwijaczem przewodu przyłączeniowego. Yy, ogólnie mechanizm zwijania jest bardzo też ciekawy, bo jest zmieszczony razem z silnikiem. Tu jest silnik, a tu jest zwijacz. Tak ładnie to, tak ładnie to zmieścili. No. Yy, co jeszcze? Yy, pokrywa tylna jest dosyć ładna. Poczekajcie, już wam pokazuję. O. Tak o. I tu, jak widzimy, mamy kabel przyłączeniowy. Ym, odkurzacz jest w pełni sprawny. Odkurzam sobie nim teraz na co dzień w pokoju. Ym, nie mogę wam zdradzić, skąd jest odkurzacz, ale mogę wam powiedzieć, że długo o niego walczyłem, żeby go gdzieś w ogóle dostać. I wreszcie zdarzyła się ta, ta chwila, że go dorwałem. No, klawisz jest trochę zżółknięty, ale to nic. Najważniejsze, że jest oryginalny klawisz. Można go zawsze kiedyś pomalować białym sprayem, albo, albo nie, zostawić go w tym. Znaczy, no, jeszcze jedna rzecz. Tutaj ma takie dwie małe ryski, ale to nic, to nie przeszkadza w użytkowaniu. Odkurzacz ma takie różne dziwne kropki, ale mm, to dodaje takiego swojego uroku. No to może teraz zajrzymy do worka. Niestety mocowania na worek nie ma, musiałem... Um, po prostu trzeba mieć taki jakby z kabla zrobiony czy z drutu, bo po prostu nie ma, ale odkurzacz działa w pełni. To jest tylko jedna przeróbka w tym odkurzaczu, że po prostu nie ma tego. Teraz się dostaniemy do naszego worka i zobaczymy, co nam tu przeodkurzał. O, już dużo. Już wam pokazuję. Już dużo tego zebrał.
O. Widać, że jest w codziennym użytku. A to jest jeden z, z lepszych odkurzaczy niż na przykład dwa sześć osiem. dwa sześć osiem jest za bardzo, jakby to powiedzieć, duży i nieporęczny jak dla mnie. A z pięćdziesiąt jeden mogę sobie spokojnie chodzić po pokoju. To co, co może jeszcze tabliczka znamionowa? Już wam pokazuję. To jest tabliczka znamionowa. Predom Zelmer zero sześć siedemdziesiąt sześć, a nie ósmy, przepraszam was bardzo. No to co? Teraz wam pokażę, yy, jak ogólnie działa ten odkurzacz. Miałem wam powiedzieć o najważniejszym. W środku siedzi silnik S K dziesięć C z zakładów aparatury spawalniczej, nie, z Fawodu, z fabryki wodomierzy we Wrocławiu. S K dziesięć C. Jak już mówiłem, w środku jest zwijacz razem z silnikiem, a tu jest taki fajny klapkowy włącznik. To może teraz rozwiniemy kabel i zobaczymy, jak działa. I zawsze jak wyciągam jakiś kabel, to przyciskam przycisk zwijania, bo wtedy kabel wychodzi leciutko. Dobra. Już wyciągnęliśmy nasz kabel. Teraz go sobie podłączymy. O. Jeszcze wtyczka. Made in Poland. S N Start. No i teraz go podłączymy. Odkurzacz nie jest wyposażony w wskaźnik podciśnienia, ale też ładnie widać, jak ssie. To teraz załączamy go. Odkurzacz nie, najle-, nie należy do najcichszych, no ale cóż, nie jest też najgłośniejszy jak trzysta, trzysta jest głośniejsze. Ehm, to co? Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Silma jest cichsza oczywiście, no ale to jest odkurzacz jeszcze z lat siedemdziesiątych, więc jest wyposażony w silnik S K dziesięć. To teraz zwiniemy kabel. Najpierw go odłączymy. O, dobra. Najpierw go odłączymy, a teraz zwijamy.
Co wam jeszcze mogę pokazać? Co z nim dostałem? Dostałem jeszcze z nim taki, w cudzysłowie, podwójny wąż. A dlaczego podwójny? Już wam to objaśniam. Sam wąż jest wklejony w ten obrotowy tutaj, w ten łącznik, który łączy to, który łączy rurę z rączką do odkurzania. To jest po prostu wklejone. No i na tym się obraca. Tutaj rury, o patrz, tutaj rury nie obrócę, a tutaj rurę sobie obrócę. I tak samo jest z, ze strony tej. Obrotowe to jest, a tutaj nie. I właśnie takie rury robili w latach siedemdziesiątych do odkurzaczy. O, tak się prezentuje z, yy, z tą rurą. Dosyć fajnie to wygląda. I to wszystko, jak na ten dzisiejszy odcinek. Yy, Jak macie taki odkurzacz, to chętnie się o tym dowiem. Oczywiście nie chcę go od Was kupować, ale możecie napisać w komentarzach coś ciekawego o tym odkurzaczu. A ja się z Wami żegnam i w kolejnym odcinku obejrzymy sobie odkurzacz typu zero cztery. Pa!